Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przymawiają swoim rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swoje czyny. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia bardzo wyraźnie narysowuje kondycję serca człowieka, który ma oczekiwać przyjścia Pana, a w praktyce się okazuje, że to różnie bywa. Że niestety różnie bywa. Może zanim dojdziemy do Ewangelii, to warto, żebyśmy postawili sobie pytanie, czy my jesteśmy na tej drodze, że w Kościele mam być szczęśliwy, że w Kościele mam być radosny. Czy raczej jesteśmy na drodze, że może tak, może nie, nie wiem, życie jest trudne, no ale na pewno nie mam być radosny w Kościele. Że to nie jest, że to nie wypada, że to nie miejsce, że Kościół jest przestrzenią, gdzie tej radości tutaj się nie okazuje albo jej nie ma. Jak ja na to patrzę? Myślę, że to jest ważne, żeby sobie to najpierw postawić jako pytanie, bo dopiero wtedy będziemy mogli zobaczyć, nie naciągając Ewangelii do siebie, czy potrzebujemy, czy nie nawrócenia. Czy moja postawa jest taka, że nawet jeśli jestem szczęśliwy, to w Kościele tego nie mogę okazać, czy raczej, że jestem po to w Kościele, żeby odzyskać szczęście. Odzyskać szczęście widoczne, odzyskać radość, bo ją tracę w życiu i przychodzę utęskniony do Jezusa, aby ucieszył moje serce. Ucieszył mnie całego, bo jak ucieszy serce, to ucieszy wszystko. Pan Jezus pokazuje w tej Ewangelii postawę ciągle niezadowoloną, ciągle z pretensjami, ciągle nie tak jest coś, coś mi nie pasuje. Mówi o takich osobach, które przychodzi Jan Chrzciciel i one niezadowolone, oskarżają go, mają pretensje. Mają pretensje, bo mówią, zły duch go opętał. Pretensje, że Dzisiaj byśmy je, chociaż i tak się dzisiaj mówi, ale raczej jesteśmy na poziomie oskarżeń wobec siebie nawzajem bardziej takich przyziemnych, niż żeby komuś mówić, że zły duch cię opętał, bo to brzmi trochę w sposób nawiedzony. Ale tak w tych przyziemnych oskarżeniach cały czas trzeba atakować, a nie można ucieszyć się. Cieszyć się tym, że On jest. A potem Pan Jezus przychodzi i znowu jest nie tak, żarłok i pijak. Ciągłe niezadowolenie, będąc przy Bogu. Czytają Pismo Święte i są ciągle niezadowoleni. To niezadowolenie wynika z tego, że nie odkryłem skarbu, że Bóg jest, bo to nie chodzi o postawę niewiary, tylko że nie jest moim szczęściem. Bo w momencie, kiedy odkrywam, że Bóg jest moim szczęściem, to się serce zmienia. I tego oczekuje od nas Pan Jezus. To jest postawa miłości, nawrócenia do miłości, że odkryję, On jest moim szczęściem. A to znaczy, jeżeli je gubię, bo gubimy szczęście, gubimy uśmiech, gubimy radość wewnętrzną i zewnętrzną, to potrzebuję tak się zbliżyć do Pana. Jeżeli to gubię, to potrzebuję tak się zbliżyć do Jezusa, żeby na nowo je odkryć. To samo macie w rodzinach. Można być dla siebie w rodzinach skarbem, można być dla siebie w rodzinach szczęściem, a szczęście się może, to odkrycie szczęścia między sobą może się skończyć. Dobrze znamy sytuację, że mąż czy żona przestaje być moim szczęściem. Wypaliło się, skończyło się. I w tym momencie co się dzieje? Nie daje radości. A wcześniej? Wcześniej dawała, czy dawał radość, bo był moim szczęściem. Podobnie z dzieckiem, z rodzicami. I tak samo jest z wiarą. To nie jest coś innego. Jeżeli Jezus jest moim szczęściem, to spotkanie z Nim sprawia, że ja rozkwitam. A w momencie, kiedy nie jest moim szczęściem, ale dalej jest, istnieje, to jest, on ma przestrzeń w moim życiu, ale nie jest moim szczęściem. To jego obecność jest ważna, tylko nie daje mi tego szczęścia. I to jest coś, przestrzeń w nas, która podlega nieustannie nawróceniu, bo wiecie dobrze na podstawie rodziny, że wystarczy nic nie robić, żeby ukochany, ukochana przestawała dawać szczęście.
Wystarczy po prostu przestać wymagać od siebie, tylko być. Funkcjonujemy. Wystarczy być w Kościele, funkcjonować i przestać wymagać od siebie, że Jezus nie będzie mnie cieszył. Ale to się nie dzieje w ten sposób, że ja coś w sobie wymogę, że zmuszę się do tego i będę radosny. Ewangelia mówi wyraźnie, ta radość jest w Duchu Świętym. Rozradowała się w Duchu Świętym z obecności Boga. To jest Duch Święty, który spoczywa, którego proszę, z którym współpracuję, o którego wołam, aby mnie całego wypełnił, aby mnie całego przenikał, który, żeby sprawił, że we mnie będzie obecność Boża. To się dzieje w Duchu Świętym. Tęsknota za obecnością Bożą to jest to nawrócenie adwentowe. Oczekiwanie Betlejem to jest oczekiwanie obecności Bożej. Obecności Bożej na ziemi, ale też w rozumieniu w moim sercu. I możemy się zamknąć w tym, ale ja mam, przecież Jezus jest, mam Go w sercu. Okej. Można się zamknąć w sformułowaniu, ale ja mam żonę, męża, mam dzieci, mam rodziców. Nie o tym mówimy, czy mam, tylko czy on, ona, one, czy to jest moje szczęście. I to jest nawrócenie człowieka nawróconego, bo każdy z nas kocha Jezusa. Każdy z nas jest w jakiejś jedności z Bogiem. Nie wstawalibyśmy na roraty. Nie przychodzilibyśmy rano czuwający do kościoła, gdyby nie było w nas tego porywu miłości. Ale poryw miłości może się zestarzeć. Może nie być już w Duchu Świętym. Może nie dawać tego, że idę do szczęścia, tylko idę, bo tak już funkcjonuje. Małżeństwo z jakimś stażem może być szczęśliwe, a może być. My to rozróżniamy. My to widzimy, nie potrzeba tego jakoś weryfikować. To widać, my to przeżywamy i każdy z nas wie, ile potrzebuje do bycia szczęśliwym w Bogu i ile tej przestrzeni, za czym, czego nie ma, a co jest. Bo jesteśmy powołani do szczęścia. Każdy z nas. Do tego, żeby każdy dzień przeżywać w radości Ducha Świętego. Nawet jeżeli nas spotykają trudne rzeczy, krzyżowe, droga krzyżowa, jesteśmy tym umęczeni, w Duchu Świętym będziemy rozradowani.
W Duchu Świętym można być szczęśliwym. To jest droga nawrócenia, do której nas Bóg wzywa, żebyśmy wchodzili do Kościoła tęskniący za szczęściem, odzyskiwali to szczęście i ludzie, którzy wychodzą z Kościoła, żeby to było jedno wielkie szczęście widoczne na twarzach, widoczne w nas, że widzimy to po sobie, jak ze sobą rozmawiamy, że jest inaczej. Bo co? Bo spotkaliśmy Pana, bo przyjąłem Ducha Świętego, Ducha Jego obecności. Niech to chodzenie na roraty, trzymanie lampionu, niech nas rozświetla w taki sposób. Ja chcę być szczęśliwy i jest to możliwe w mojej sytuacji, z tym wszystkim, co mnie obciąża. Mogę być szczęśliwy w Duchu Świętym. Jeżeli Maryja mogła być szczęśliwa przy tych wszystkich obciążeniach, które miała, to ja też. Ona miała ich dużo więcej. Od samego początku. Od ubóstwa i rzezi niewiniątek po krzyż. Miała tego dużo więcej. A była kobietą szczęścia, najszczęśliwszą z kobiet. Zatęsknijmy za tym i o to Boga prośmy. Amen.